Cześć, pokażę Wam tutaj materiał Eureka. Jest tu taki pomaziany welur, który wygląda no tak niebanalnie na meblach, nietypowo. Eureka od Toptextil. Z technologii mamy cleanable, technologia hydrofobowa, czyli jak coś się rozleje na materiale, no to po nim ścieka. Oraz jest pet friendly, pet proof, czyli jest odporna na zaciągnięcia przez pazury i sierść tak nie powinna się łapać do tego materiału. Jednak warto zaznaczyć, że każdy materiał jest zniszczalny, jeśli zwierzak tylko chce, to ma po prostu zwiększoną odporność. U nas często klienci decydują się na Eurekę na przykład w łóżku Ida, czyli wysokie panele pod sufit, w Eurece na przykład tutaj 21, butelkowa zieleń lub jakichś beżowych. To są dwa najczęściej wybierane warianty. I teraz sobie przelecimy przez wszystkie kolory, ale zanim to dodam, że u nas na stronie nie ma wszystkich kolorów w ofercie. Bardzo Wam na jakimś zależy, no to oczywiście możemy w tym wykonać. Jednak nie mamy tych próbek na stanie, żeby Wam wysłać. Mamy nieco zawężone te wzorniki, żeby nie robiły zamieszania. Tych materiałów i tak jest bardzo dużo. Dodam, że u nas na stronie te materiały są po tym prefiksie. Czyli 21, to u nas byłoby 47. I tak jest ze wszystkimi. Dobra, zaczynamy. 47, taki żółty, złoty. 48, taka oliwka. 23 zielony, 22 trochę ciemniejszy zielony, 21 taka butelkowa zieleń, tu właśnie z niej korzystamy. 25 taki trochę morski, 24, 31 taki jasno-błękitny, jasno-szaro-błękitny, 30 błękit, 29, 28 ciemny niebieski, 27, 27 głęboki niebieski, 26 wręcz taki granat, tutaj jest porównanie czarny do granatu i 36 czarny. W tym czarnym też zdarzają się często jakieś idy. Druga strona, lecimy, bardziej żywe te kolory. 37 taki bordo, 42 odcień różu, 41 też taki różofioletowy, 43 różowy beż, 44 jasny, taki śmietankowy, 45 beż, 46 ciemny beż, 40 taki blady fiolet, 39 fioletowy, 38 Taki głęboki fiolet. Przypomina mi to trochę odcienie na mahoniu, ale to tylko taka dygresja. 35 taki stalowy, 34 ciemny szary, 33 szary i 32 jasny szary. Więc to była Eureka z Toptextil. A u nas oczywiście możecie sobie zamówić próbki tkanin, żeby zobaczyć ten materiał na żywo.